Nisko na nogach, Mateuszku, nisko. Nisko, do góry. I pyk. Dobrze, nic się nie dzieje, jedź dalej, jedź dalej. Super, i pyk. I rozpędź się teraz. Do przodu rączki daj. Nóżki naciskaj na buciki. Dobrze, dobrze. Bardzo ładnie. I jeszcze jeden zakręt. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Bardzo dobrze. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Super. Nisko na nogach, nisko na nogach. I nie pługuj. Jeszcze jedź. Jeszcze i teraz dopiero hamuj.